Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Prio, a jest to kolejny odcineczek z ala kwadratowej masakry JJ, czyli Junior, Junior, Junior. Okej, a więc witam was już po kolejnym odcineczku, chyba to będzie już trzeci. Tak. I jak widzicie, zmieniłem sobie teksturę na Faithful 64 na 64 HD, oczywiście wszystko ładnie. I polecam ją bardzo serdecznie, ponieważ jest przeepicka. Mi się tak podoba, że to jest masakra. Także to będzie na wstępie. Dobra, a więc może teraz oprowadzę was, co się pozmieniało. Czyli przegląd, co zrobiliśmy na ala kwadratowej masakry JJ. Zapraszam. Okej, a więc pierwszą rzeczą, jaką zwiedzimy, to jest mój domek. Nie pozmieniał się on z zewnątrz, choć w środku, jeśli chodzi o właśnie środek, o moją piwnicę, pozmieniał się, jak widzicie. Już jest wszystko ładnie obrobione tym ładnym kamykiem przepalonym. Tutaj też się za bardzo nic nie pozmieniało, tylko że coś mi tekstura, o, dobra. A tutaj też się za bardzo nic nie pozmieniało, lecz z tym teksturpakiem jest wszystko przeepicko to wygląda. Mi się tak przynajmniej wydaje, także polecam. No i tak to się wygląda. Dobra, następny domek. Następną rzeczą, jaką chciałbym wam pokazać, jest wieża. Tak ona wygląda. Na teksturze jest po prostu epicka. Tak ona się mniej więcej prezentuje z tej strony. Wejdźmy może sobie do niej na górę. Ogólnie dobra, może tego nie wymówię. Jak to się nazywa? Inżynierem tej wieży jest Lucky, tak? Nawet ładna taka z kamienia wieża. Tak to wygląda wszystko z góry. Także jest całkiem ładny widoczek. Tak więc to by była wieża. Lecimy dalej. Kolejną rzeczą będzie domek Luckiego. Nie pozmieniał się on z zewnątrz, lecz w środku się pozmieniał. A wygląda to teraz mniej więcej tak. Tutaj skrzyneczki ma. I tu gdzieś było... A nie. Nie, nie pozmieniał się chyba nic. Chyba że nie pokazywałem, tylko tak. Tak on był tutaj, o. Tu ma swój basenik. Jak widzicie, tylko tam jeszcze coś nie dokończył. Nie wiedzieć czemu. I tutaj dalej jest Farma trzciny. Tak więc to jest domek Lakiego. Okej, następnym domkiem jest domek kwadratowego. Tak on nie pozmieniał się on z zewnątrz, lecz znowu w środku są tu jakieś zmiany małe, czyli jeśli chodzi o to, to tutaj ma jakąś swoją kopalnię. Tak ona się mniej więcej prezentuje. Tutaj tam już nie będę schodził, tam też jest jakaś kopalnia i ma swoje kowadło już, także tak to mniej więcej wygląda. Następną rzeczą jest domek Misiu 0700. Nie wiem, czy go pokazywałem, ale go pokażę. Prezentuje się tak, jest całkiem ładny. Z przodu jakaś farma kaktusików. Przeepicka podłoga, bardzo mi się to podoba. Ten tak się kontrastuje, to tak zajebiście. Tutaj jeszcze pięterko będzie pewnie robił to tak jeszcze. No i fajny stoliczek, jak widzicie. Mi się na przykład podoba ten motyw tego stoliczka. A tutaj ma jakieś swoje właśnie ekspansje podziemne. Jak widzicie, tak to mniej więcej wygląda. Ogólny tutaj twierdzowy kamień oraz drewno, tam jakaś kopalnia oraz jeszcze piecykarnia z drugiej strony, tak jak widzicie tutaj. Oj, zamykał to. No nieważne, tam ma swoją piecykarnię, także tak to wygląda. Tutaj jest jakaś właśnie jeszcze szczelnica misia, nie wiem na co on tutaj to zrobił, ale pokażę. Zniszczę mu to, hehehe. Dobra, i od razu pokażę jeszcze ten basen. Tak on wygląda z tyłu domu. Także to jest cała tutaj właśnie działeczka misia. Następną rzeczą, jaką chciałbym wam pokazać, jest, że tak powiem, mojego autorstwa latarnia, że tak powiem. Chociaż latarnia to... No, to jest tego typu latarnia właśnie. A prezentuje się ona tak, tylko że ona nie jest dokończona oczywiście, ona będzie wiele, wiele wyższa. Tylko że materiałów na razie nie mamy, ponieważ wełna ciężko zdobyć, a redstone sporo potrzeba materiału na ten klocek, ale końcowy wynik będzie przeepicki, mam nadzieję. Także tak wygląda właśnie latarnia. Następną przeepicką rzeczą na serwerze i chyba najlepszą, jaką zbudowaliśmy tutaj dotychczas, jest twierdza. Twierdza, zamek, jak kto woli. Prezentuje się ona mniej więcej tak, chociaż to już widzieliście w tamtym odcinku, ale jeszcze was oprowadzę. Tu mamy fontannę. Przeepicką też troszkę było problemów z nią, ale zrobiliśmy ją. Pójdźmy sobie na górę. Oczywiście wszystko jest z kamienia tutaj podłogi.
Oraz otoczone jest wszystko fajnym murem. Także tak to mniej więcej wygląda. A na tym teksturpaku tym bardziej jeszcze to wszystko epicko wygląda, jak widzicie. Tak to mniej więcej tutaj właśnie wygląda. Przeepicko moim zdaniem. Bardzo fajnie. Także to jest twierdza. Okej, a więc domków, których nie pokazałem, to czyli znaczy, że nic tam kompletnie nic się nie pozmieniało. Chociaż oni coś tam kopali, ale teraz następną rzeczą, która jest też epicka moim zdaniem i robiliśmy ją przez naprawdę długi czas, ponieważ robiliśmy ją we dwóch z misiem, także trochę nam czasu to zajęło. Też pozdrowienia tutaj dla misia, ponieważ on kopał sandstone ze mną i mi bardzo pomógł, także tak to wygląda. Tak jest to właśnie. Piramida moim zdaniem jest przeepicka. Największe problemy były właśnie z lawą. Ocencie ją, nie wiem, mi się na przykład bardzo, bardzo podoba. Nie wiem jak wam. No i w środku tak wygląda tutaj właśnie lawa. Tak to mniej więcej fajnie wygląda. Jeszcze nie wiadomo, co tu będzie, ale na pewno jakoś to wykorzystamy. Także to będzie piramida. Okej, a więc teraz jeszcze tak ogólnie pójdziemy sobie po spawnie takie jeszcze mniejsze rzeczy. Grób Luckiego, jego psa Bufu, ponieważ mu zginął. Nie wiadomo dlaczego, hehech. Tak ogólnie to wszystko wygląda właśnie jeszcze spawn. Za wiele tutaj, nie no, tak naprawdę tutaj się nic nie pozmieniało oprócz tych właśnie budowli, które nam bardzo dużo czasu zajęły. Chociaż niektóre osoby w ogóle tu nie grają, a tylko wiecie, budują sobie domki i nie wiem, kopią czy nie wiem co robią, ale my tu się akurat zajmujemy niektórzy budowlami. Jeśli to oglądacie, to wiedzcie, że wchodźcie na serwer częściej i budujcie coś, bo wchodzicie po prostu masakrycznie niektórzy. Także tak to wszystko wygląda. Wejdźmy sobie na most. Nie wiem, mi się to ogólnie podoba. No i plus to, że kopaliśmy cały czas. Ja mam już na przykład chyba około 40 diamentów, ponieważ fajny mam kilof. Mogę wam go pokazać. O, taki mam kilofek. Mi się on strasznie podoba. Będę go naprawiał, ponieważ jest najlepszy, jaki dotychczas miałem. Ogólnie tak to wszystko wygląda nasz na razie serwer. Tak. Plus to jeszcze, że dodałem, że tak powiem, nowy plugin pod nazwą Anti-X-Ray, dzięki któremu po prostu Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, bo X-raya nie mam. Po prostu jak ktoś sobie naciśnie X, to spokojnie, testowałem to, także jest wszystko ładnie gra. Ale po prostu polega on na tym, że jak po prostu patrzymy się w ziemię, wiecie, o co chodzi w X-rayu, to po prostu widzimy zamiast na przykład kamieni i w ogóle widzimy wszędzie są diaksy tak naprawdę, i nam to dezorientuje i po prostu nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale wiecie o tym, że już teraz nikt raczej nie będzie cheatował na serwerze. Wątpię, że ktoś cheatował, ale zawsze przezorny, ubezpieczony. Więc także jest spoczko. Tak to się na razie prezentuje nasz spawn. Niedługo będą oczywiście nowe budowle. Coraz więcej oczywiście będzie. Teraz będzie akurat przerwa od szkoły, 3 dni, także... A, Minecraft! Minecraft, panowie! Tak, i oczywiście pozdrowienia jeszcze dla wszystkich na serwerze. Może ich teraz wymienię, a więc ja oczywiście... Chwila. Dobra. Ja... Prio, czyli ja, Misiu 0700, Lucky, Mister Kwadratowy, Chris Gas, Mitofaj, Karamba, LOL. Wydawało mi się, że o więcej tu jest osób, ale nie wiem. Ktoś tu jeszcze wchodził, ale nie pamiętam już kto dokładnie. Nie wiem, nieważne. Wiem, że niedługo będzie coraz więcej tych osób, ponieważ niedługo już będą właśnie mieli neta i w ogóle i kołujemy właśnie już. Nie pytajcie właśnie o IP, jeszcze raz przypominam, ponieważ serwer, jak wiecie, jest prywatny, tylko dla kolegów. Także tak to mniej więcej wszystko wygląda na serwerze. Takie są zmiany, taki jest przegląd. Nie będę was już nudził, więc zakończmy już ten odcinek. Także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i oceniajcie oczywiście odcinek, ponieważ łapka w górę bardzo motywuje. Tak, zapraszam także do subskrypcji. To też jest jakaś tam zawsze motywacja, bo jeśli wiemy, że ktoś nas ogląda, a nie robimy filmów sami dla siebie. Także spoczko. Tak się tylko zastanawiam teraz, czy coś jeszcze miałem powiedzieć o treści właśnie ala kwadratowej. Ale chyba raczej nie. Także tak to wszystko mniej więcej wygląda. I pamiętajcie, że wszystko, co tu budujemy, to jest dla was. Także do następnych odcinków. Na razie. No i cześć. Trzymajcie się wszyscy.